Pierwszy film nagrałem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wraz z kolegą ze szkoły podstawowej. Pamiętam ten dzień jak dziś. Do szkoły mieliśmy na jedenastą czterdzieści pięć i co tu robić od rana? Kolega miał kamerę wideo, a konkretnie jego rodzice. A że rodziców nie było w domu, zaproponowałem, że może byśmy nagrali jakiś film. Kamera kosztowała wtedy grubo ponad tysiąc dolarów, tak więc nie była to zbyt popularna zabawka dla dzieci. Rok później tata kupił kamerę i od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego do dwa tysiące trzynastego przynajmniej raz w roku nagrywałem film. Najmilej wspominam kilka filmów. Na pewno rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, film montowany w całości na magnetowidach. Następnie w roku dwa tysiące pierwszym było Życzenie Śmierci, film, przy którym świetnie bawiliśmy się. Wokół nas byli wspaniali ludzie. Tworzyliśmy naprawdę zgraną ekipę. Zaangażowaliśmy do produkcji pół miejscowości, w której, e, to kręciliśmy. Najlepsze samochody, jakie wówczas były dostępne. Najbardziej zadowolony jestem z tego, że nikt nam nie odmówił. Każdy służył pomocą. Pytał się, kiedy ten film Rok dwa tysiące trzeci. Nawiedzony dwór. Postanowiliśmy zmienić gatunek. Po raz pierwszy próbowaliśmy trochę mm, postraszyć. Do tego wykorzystaliśmy opuszczony dwór w Łąkcie Górnej. Miało być strasznie, ale oczywiście znowu było mnóstwo śmiechu. Scenariusz do tego filmu napisałem z moim przyjacielem Arkiem Trzczyńskim. Następnym projektem, który bardzo mile wspominam, to film z roku dwa tysiące dziewiątego Join the Chase dwa. Kolega Marek Burkowicz specjalnie kupił szybowiec, aby nagrać <laughs> dwa ujęcia z powietrza. W roku dwa tysiące dziesiątym nagraliśmy pierwszy film lustrzanką, która umożliwiała rejestrację wideo w dwudziestu czterech klatkach na sekundę i miała możliwość zmiany obiektywów. Owocowało to zupełnie inną plastyką, powiedziałbym bardziej filmową. Pod koniec dwa tysiące dziesiątego roku zaczęliśmy produkcję filmu Bez odwrotu, która światło dzienne ujrzała dopiero po trzech latach.
Mogę się z tobą zabrać?
Jasne, siadaj.
To dla dziewczyny?
Co dla dziewczyny?
No kwiaty.
Kwiatki są na grób.
Mówiłem ci, że stąd nie ma wyjścia.
Rok dwa tysiące jedenasty to Join the Chase trzy, najbardziej zaawansowany technicznie oraz logistycznie film, jaki nakręciłem. Muzykę do tego filmu skomponował również Jakub Tomasz Czech.
Nie możemy stracić tej dyskietki. Wykończcie go!
Jakieś zmiany?
Chwilę grozy przeżyliśmy przy produkcji Join the Chase trzy, kiedy to kierowca ciężarówki wypadł z drogi. Tą scenę kręciliśmy z kuzynem. Mówię do niego: Maciek, rozstawmy trochę kamerę, różnie to może być. No i było.
Niebezpiecznie również było przy kręceniu filmu Johnny the Chase dwa, gdzie Tomek Kramarczyk skakał Astrą, wlatywał bokami i przede wszystkim moment, gdzie Piotrek Libera na początku wyścigu rusza w ostatnim momencie przed pędzącym samochodem grubo ponad sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. No i ten skok w wykonaniu Piotrka nad samochodem. Żeby nie było tak dramatycznie, to przy kręceniu filmów była świetna zabawa i mnóstwo frajdy. Na pewno mile to wspomina Jarek Wójtowicz z Grześkiem Malczykiem, gdzie w czterdziestu kilku stopniach słońcu biegają w zoo. Jarek biega w skórzanej kurtce i długich spodniach, a Grzesiek w garniturze. W jednej ze scen widać, jak Grzesiek biega w kompletnym garniturze. W drugiej scenie spodnie mają już inny odcień. Cóż, powodem tego było to, że oddał garnitur do pralni, a dostał tylko górę. Żeby było jeszcze śmieszniej, w następnym roku, tym razem w ciemnym garniturze i znowu akcja.
A pokaż. Jego mać! No życie.
Przede wszystkim kręcąc te filmy, czułem mijający czas. Chciałem uchwycić jak najwięcej młodzieńczych lat oraz miejsc, które dzisiaj wyglądają już zupełnie inaczej. Myślę, że mi się to udało.